Jedziecie do stolicy kraju kapitalistycznego, który to kraj ma być może nawet tam i swoje plusy. Rozchodzi się jednak o to, żeby te plusy nie przesłoniły wam minusów.
Dzień dobry, witam na kanale Emigracja do Szwajcarii. Chciałem przedstawić swój nowy film, ale wcześniej przypominam o subskrybowaniu mojego kanału, komentowaniu filmów, jak się film podobał, łapka w górę i jednocześnie informuję, że uruchomiłem taką funkcję wspieranie kanału, więc jeśli komuś się podoba moja twórczość i chciałby wspierać kanał, zostać wspierającym kanał, to może to zrobić naciskając przycisk wspieraj. A teraz już zapraszam na film. No, w filmie zmiany, zmiany i zmiany. Był tu taki kolega z Polski, z którym podpisano umowę na trzy miesiące, ale już kończy w tym tygodniu. Czemu tak? Hmm. Jakby to powiedzieć? Bo ja pracowałem z tym kolegą jeden dzień, więc myślę, że wina leży po jego stronie. Ej, ale no bywa i tak, no. Różni ludzie tutaj przyjeżdżają. Eee, szczególnie z Polski. Ostatnio spotykam <laughs> dość dziwnych ludzi. No ale jak to mówił pewien kabareciarz, różni ludzie są na tym świecie. No i bardzo dobrze. Rok się kończy, e, więc no można by coś podsumować e, ten sezon. Więc w tym sezonie Pracowałem od stycznia, już tu byłem w styczniu, e, od szóstego stycznia e, do końca stycznia pracowałem. E, Następnie powiedziano mi, żeby sobie zrobić dwutygodniowy urlop, bo tam pewne etapy prac na budowie są e, opóźnione. No i dwa tygodnie im wystarczy. <coughs> I dwa tygodnie im wystarczy, żeby nadrobić. Więc pojechałem na dwa tygodnie do Polski. Po czym będąc w Polsce otrzymałem informację, że nie będzie jednak pracy. No więc cały luty i marzec przesiedziałem w Polsce. Zrobiłem sobie ferie zimowe. Ale w połowie kwietnia, ci, którzy śledzą moje przygody szwajcarskie, to wiedzą, w połowie kwietnia pojechałem do takiej firmy <laughs> w środkowej Szwajcarii oczywiście, gdzie byłem prześladowany przez pewnego inżynierka, który koniecznie chciał doprowadzić do tego, żeby mnie zwolniono. Poczynił kilka prób, no i w końcu mnie zwolniono po dwóch miesiącach pracy. I przyjechałem tutaj, tutaj pracowałem, ale przez agencję. Jakiś czas, też jakoś chyba właśnie dwa miesiące, po czym, e, po czym wystąpiła taka sytuacja, że nie było pracy dla mnie. W związku z tym pojechałem na chwilę na lotnisko do Zurichu, tam pracować. Znaczy, w sumie nie na lotnisko, tylko to było około lotniska. To był taki hotel, gdzie, gdzie robiliśmy remont instalacji. <laughs> Praca była z Francuzami. Francuzi, Francuzi prezentują kulturę pracy, która mi odpowiada. Jest bardzo podobna do włoskiej, chociaż Włosi mają lepszą, która mi bardziej odpowiada, ale Francuzi też są spoko. Ale tam była taka sytuacja, że Był budżet napięty. Chodzi o to, że, że remontowano hotel, zaczęto od górnego piętra. Kiedy już górne piętro było gotowe, to architekt powiedział, że to jest źle zrobione, że to nie tak ma być. W związku z tym, <laughs> w związku z tym trzeba było wszystko przerabiać, bo trzy miesiące robili tam, nie? Trzy miesiące robili, później trzeba było wszystko przerabiać, więc zeszło im kolejne trzy miesiące i to już było pół roku. No i za te pierwsze trzy miesiące oczywiście nikt im nie zapłacił, co spowodowało, że projekt stał się, e, nie wiem czy nieopłacalny, ale zaczęli wyliczać, ile minut na daną czynność, ile to, ile tamto. Kto śledzi moje przygody w Szwajcarii, ten pamięta te filmy. No i w końcu e, po miesiącu przestałem tam pracować. Jak stwierdzono, że przychodzi ktoś z urlopu. E, <laughs> później jeden dzień pracowałem w takiej firmie śmiesznej. E, I kiedy właśnie tam pracowałem, to zadzwoniono tutaj właśnie z tej firmy. Szef zadzwonił do mnie. Znaczy wysłał mi wiadomość na, na WhatsAppa. No, że on by chciał, żebym ja tu przyszedł do pracy, nie? Eee, no i właśnie w ten sposób tutaj się pojawiłem. Czyli można powiedzieć, że przez cały rok e, dwa i pół miesiąca nie pracowałem. Czyli przepracowałem w tym roku dziewięć i pół miesiąca, co ogólnie no, ja, no, nie jest złym wynikiem, więc śmiało mogę powiedzieć, że tegoroczny sezon uważam za udany, a w przyszłym roku, w przyszłym roku, w tym roku, gdzieś w połowie roku, planowałem sobie zrobić w przyszłym roku taką dłuższą przerwę. Myślę sobie, jakbym tak skończył gdzieś koło grudnia, to do kwietnia będę siedział w domu. No ale niestety okazało się, że przedłużono mi umowę do marca.
A ponieważ ja lubię tu pracować, odpowiada mi ta firma i tak dalej, i tak dalej, <laughs> no to muszę przyjechać tutaj w styczniu i przepracować do marca, a co będzie w marcu? No to wiadomo, są dwie możliwości. <laughs> Albo będzie robota i mi przedłużą dalej umowę, albo coś poszukam sobie w innym miejscu. Aktualnie wykonujemy instalację elektryczną w piwnicy. Przykręcamy drugą rozdzielnicę, czy już została dzisiaj przykręcona druga rozdzielnica. Ja robię kanały. Eee, zatrudnili jakiegoś takiego elektryka ze Słowacji. Takiego chłopaka, ja wiem, ile on może mieć lat, około czterdzieści. Ale widzę, że on to chyba, że on to chyba już mieszka w Szwajcarii, bo yy, płynnie porozumiewa się w tutejszym dialekcie. A więc myślę, że, że on tutaj jest na stałe. Nie wiem, jak został zatrudniony, czy, czy na stałe, czy, czy jako temporary. Nie pytałem się w ogóle go o to, ale pracował z Polakami, także po polsku rozumie doskonale. No cóż, jadę do Polski w sobotę i obawiam się, że taki pomysł, żeby jechać w sobotę, to będzie miało wiele osób. <laughs> I w związku z czym spodziewam się, że będą korki na autostradzie w Niemczech. No ale zobaczymy. No i tak, no i było i się zbyło. Ostatni dzień pracy w tym roku. Właśnie było w firmie, w firmie Apero. Ja już wyjaśniałem w tamtym roku, co to jest to Apero, więc nie będę w tym roku to samo opowiadał. Jak to wygląda? No wygląda tak, że, że jest tam jakieś jedzenie, jakieś piwo, no i się siedzi, i się pije piwo, i się je to jedzenie. Jakieś tam takie po szwajcarsku, żeby się nie przejeść. <laughs> No więc było apero. Wszyscy sobie pożyczyli schönes Weihnachten.
E, czyli polskie Wesołych Świąt. Chociaż akurat to słowo nie oznacza wesołych, bo szynę znaczy ładny. Mówi się na przykład szynę Frau, czyli ładna dziewczyna, ładna pani. E, mm, więc pożyczyli sobie ładnych świąt Bożego Narodzenia, święta Bożego Narodzenia po niemiecku. To oczywiście wszyscy wiedzą, jest Weihnacht, więc schönes Weihnachten. No i, i skończył się rok. Jak tu przyjechałem trzy miesiące temu, to mi się wydawało, że to o, trzy miesiące, panie, gdzie to do końca? No i tak jak tam opowiadałem na jednym z filmów, listopad mi się ciągnął. Fakt, to był długi miesiąc, ale ciągnął mi się, ciągnął mi się. Nie, przepraszam, październik, październik. Listopad przeleciał bardzo szybko, nawet nie założyłem kiedy. No i teraz, <laughs> no i teraz też troszkę się ciągło, chociaż tamten tydzień w miarę szybko przeleciał. W tym tygodniu troszkę się ciągło. No ale dobrnąłem w końcu do końca. Eee, auto firmowe zaparkowałem pod firmą i odpaliłem swoją maszynę. I wracam do hotelu, żeby odpocząć i przygotować się do jutrzejszej drogi. Jeśli będzie coś ciekawego się działo, to jakąś tam, jakiś tam reportaż e, będzie. Oczywiście, żeby rok jakoś tradycyjnie zamknąć, to dzisiaj przed południem kolega mnie wkurzył, ale wysłałem mu wiązankę w języku polskim. On nie rozumie, co te słowa znaczą. E, <laughs> e, I nawet kiedyś mi mówił, żeby mu powiedzieć, co ja mówię po polsku, po niemiecku. Ja mu powiedziałem, że ja nie mogę mu tego powiedzieć. E, ale on wie, że to nie jest nic dobrego. Także jak no coś tam mu się nie spodobało i zaczął podniesionym głosem. Ja od razu cyk, cyk i po łapach. I zwyzywałem. Zwyzywałem go. Od razu się zamknął. Od razu się zamknął, poleciał. I już się nie odzywał do obiadu, a po obiedzie, jak zwykle, to on tak, tak zawsze robi. Ja uważam, że te jego wybuchy są, że on nad tym nie panuje, to jest niekontrolowane, nie? <clears throat> A później zda sobie sprawę, że znowu było coś nie tak i zaczyna tak się przymilać, nie?
No taki typ, no. Nic się na to nie da poradzić. On, on nad wybuchami złości on nie panuje w ogóle. To się pojawia nagle. Oczywiście, gdybym sobie na to pozwalał, to to by było bardzo często, ale ponieważ sobie nie pozwalam, więc on zaraz, jak tylko usłyszy, że je, no jest takie jedno słowo na K, które jest znane w całej Europie i ja używając tych wyzwisk również i to słowo dokładam, żeby było mocno, a on wie mniej więcej, co to słowo znaczy. Także dzisiaj no, nie, nie była pełna szychta, było tylko siedem godzin, no bo jest to apero. No i w sumie no, pewien etap prac związany tam z ułożeniem kanału i tak dalej został zakończony. Eee, więc jak wrócę tutaj w przyszłym roku, no to będzie teraz rozciąganie przewodów zasilających do mieszkań i, no i podłączanie tych dwóch, tych dwóch pomp ciepła. Czy będę dalej z tym wariatem? Nie wiem. Wolałbym nie. Jesteśmy już w Niemczech. Opuściłem gościnną Szwajcarię. Momencik, tylko sobie nawigację jeszcze. Niby włączyłem, a się wyłączyła. No oczywiście tu zajechałem. Tu przy granicy jest takie miasteczko, które znam, bo jeździłem tutaj bardzo często na zakupy. Teraz już nie jeżdżę, ale, ale miasteczko znam. No zajechałem tutaj do... Zawsze tu jeżdżę. Eee, po ten, po ten e, e, legendarny niemiecki proszek do prania. A legenda głosi, że niemiecki proszek do prania jest lepszy od polskiego. Ja nie wiem, czy tak jest, ale tak legenda głosi. Więc zawsze jak jadę do Polski, to, to kupuję. A i tam takich parę rzeczy tam kupiłem. Jakieś piwo też takie niemieckie, dobre. No i ruszam w kierunku Polski. <laughs> No dzisiaj to stracha mi napędziło. Spotkała mnie zabawna sytuacja.
Chodzi o to, że ja kiedyś na tym filmie, na moim filmie pokazywałem taki w Szwajcarii taki bar. Bar taki, bar jak bar, no, takie, takie miejsce. To jest stacja benzynowa z jednej i z drugiej strony. Nad autostradą jest e, umieszczony taki budynek, w którym się mieszczą tam sklepy, e, mieszczą się jakieś tam piekarnie, e, ciastkarnie i na samej górze jest McDonald's. No i za, za, zajechałem tam, myślę sobie, a zjem sobie jakiegoś burgera, e, bo przed podróżą. No i za, zaparkowałem samochód na parkingu i pojechałem tam na górę schodami do tego McDonalda. No i <laughs> kupiłem hamburgera, zjadłem. <clears throat> Zjechałem windą na dół, wychodzę przed budynek, a mojego auta nie ma. Myślę, jak to? Co, o co to chodzi? Gdzie jest mój samochód? No i chodzę po tym parkingu, jak głupi, w lewo, w prawo, tu.
Po czterystu metrach skręć w prawo, A pięć.
Rozglądam się, no nie ma auta. Zniknęło. Kurde, no przestraszyłem się, sobie myślę, co jest grane? Auto mi ukradli. W Szwajcarii?
Skręć w prawo.
No i jak już wszystkie zakamarki parkingu spenetrowałem po kilka razy, no to idę do tego kolesia, co tam na stacji benzynowej stoi za kasą. No i mówię mu tak, że zostawiłem tu auto na parkingu, byłem w McDonaldzie, wracam, auta nie ma. A on do mnie tak mówi, a z którego kierunku jechałeś? Na Lucern czy na Zurich? Ja mówię, na Zurich. A, to twój samochód stoi po drugiej stronie, bo my mamy z tej strony parking i z tamtej strony parking, z dwóch stron.
No i <laughs> kamień spadł mi z serca. Wyjechałem schodami do góry, przeszedłem przez McDonalda, zjechałem drugimi schodami w dół, wychodzę, no jest auto, stoi, nikt nie ukradł. Kiepska droga bardzo, kiepska droga bardzo. Najpierw całą noc padał deszcz, więc nie mogłem szybko jechać, bo mnie się w deszczu, w deszczu w nocy bardzo źle jedzie. Później mnie zmogło około pierwszej w nocy, więc musiałem spać. Spałem do szóstej w samochodzie. A teraz przed Krakowem kolejka na autostradzie do kas sześć kilometrów. Nie wiem, o której ja przyjadę.
Z okazji tego nowego roku w imieniu Komitetu Centralnego naszej partii składam Wam, towarzysze, i wszystkim ludziom pracy najserdeczniejsze życzenia. Niech nowy rok przyniesie nam dużo radości i zadowolenia, duże sukcesy i osiągnięcia w naszej pracy zawodowej i w nauce. Życzę wszystkim zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności. Podniósł, podnieśmy, towarzysze, ten toast za pomyślny nowy rok.
Tak więc dziękuję za dotrwanie do końca, za obejrzenie w całości mojego filmu. Tych, którzy oglądają mnie pierwszy raz, zachęcam do subskrybowania kanału, żeby kanał zasubskrybować. Pod filmem znajduje się taki napis subskrybuj. Trzeba nacisnąć ten napis, a później u góry taki wyskakuje dzwoneczek. To ten dzwoneczek też naciskamy. No i oczywiście zachęcam również do łapka w górę, jeśli film się podobał, i zapraszam do komentowania moich filmów. Na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam, do następnego razu. Ciao!